Niedawno w naszym domu w Hiszpanii miałyśmy przeprowadzkę. Nasz dom jest bardzo duży, jest nas dużo i mamy też dużo pokoi. Ale przyszedł czas na to, żeby zmienić te pokoje, więc każda z nas musiała od nowa przeglądać wszystkie rzeczy, które posiada, notatki, zeszyty, książki i spakować to wszystko w pudełka i przenieść się do innego pokoju. Trwało to bardzo krótko, ale w tym czasie pomyślałam sobie, uświadomiłam, że tak naprawdę wszystkie te rzeczy, które posiadam, są niczym w porównaniu z tym, co Pan Bóg ma dla mnie przygotowane w niebie. I uświadomiłam sobie, że tak naprawdę to życie, które mam tutaj na ziemi, jest tylko po to, żeby dać chwałę Bogu i w ten sposób On prowadzi mnie do nieba i moim prawdziwym domem jest niebo. Dlatego też zapraszam Cię do tego, żebyś pomyślał, może okazuje się, że masz tyle rzeczy, które zabierają Ci czas na to, żeby spotkać się z Panem Bogiem i Jemu dać ten czas.